Hej, z tej strony Merbik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie gram sobie w Uncharted 4. I co, to jest dalej cutscenka z poprzedniego odcinka.
Dla policjantów.
Czy na pewno musimy zaprzątać sobie tym głowę?
Stój!
No i po co rujnować życie dwójce dzieciaków?
Naprawdę nie chcę was zastrzelić.
Ale proszę pani, nic się nie stało. Żadnych strat, prawda?
Wszyscy ponosimy konsekwencje naszych poczynań.
To puść chociaż jego. Wziąłem go, żeby pokazać mu rzeczy mamy. Nic poza tym, jest niewinny.
Co?
Powtarzam, to moja wina.
Nie. Chodzi mi o matkę.
No tak. Ten dziennik należał do niej.
Jesteście synami Cassandry Morgan?
Cześć.
Mój Boże. Mogłam was zastrzelić.
No i nadal pani może, także mogę prosić?
Znała pani mamę?
Pracowała dla mnie. Jak pewnie zauważyliście, jestem kolekcjonerką.
No i to wcale nie byle jaką.
To mama była pani tłumaczką?
Wasza matka była najgenialniejszą historyczką, jaką znałam. Mogłyśmy wspólnie tyle osiągnąć, ale jej choroba... Przykro mi.
Nie, niepotrzebnie. To było dawno temu.
Ze wszystkich jej odkryć to na pewno byłoby największe. Sic Parvis Magna.
Wielkość od skromnych początków.
Dewiza Francisa Drake'a. Tak, łacina i wielcy w historii. O tym gadaliśmy przy obiedzie. Byliśmy dziwną rodziną.
Opowiadała wam o swojej teorii na temat Drake'a i jego potomków?
Francis Drake nie miał dzieci.
Właśnie.
Tak mówią historyczne źródła. Ale my miałyśmy odmienne zdanie.
Zgłębienie sekretów Drake'a jest kolejną przygodą, którą muszę odpuścić. Tak jak i wiele innych rzeczy. Wybaczcie. Wynurzenia starej baby. Proszę. Należy do mnie tak samo jak do was. Kto wie? Może uda wam się kiedyś dokończyć to, co ona zaczęła?
Czyli nas pani puszcza, prawda?
Porozmawiam z policją. Skoro tu weszliście, to pewnie wiecie też, jak wyjść, hmm?
Proszę.
Dziękuję.
Przepraszam za kłopot.
No dobra, Nathan. Chodźmy.
Nic pani nie jest?
O cholera. Hej! Hej! Hej!
Sam?
Cholera. O nie, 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 nie.
Stój! Musimy coś zrobić!
Nie! Musimy się stąd zmywać!
Nie możemy jej tak zostawić!
Nic już jej nie pomożemy. Musimy wiać. Jeżeli gliny nas tu znajdą, to już po nas! Nathan! Idziemy stąd. I to już. Ach, cholera. Okno! No chodź!
O ja. Ale fajna akcja się teraz dzieje. Oj. I ten guzik.
Szybko. Zaczekaj.
Dobra.
Niech to. Ostrożnie.
Dobra. Trzeba tak, żeby nas nie zauważyli, więc lepiej, żebym... No.
Pomogę ci. Skacz.
Aha.
Komin.
Dobra, i uciekamy dalej, tak? Komin. To jest na dole, rozumiem, tak?
Przy głównej bramie jest pusto.
Brama.
Po terenie kręci się dwóch chłopaków. Jeden nieletni.
Okej.
No.
Nathan! Co to? Nic ci nie jest?
Ej wy! Stać!
Chodu!
Dobra.
Tędy! Zaraz ich zgubimy!
Mówi Mark. Mamy dwóch podejrzanych o włamanie. Jeden pełnoletni, jeden nieletni.
Stać do diabła!
Ręce na głowę! Stać do diabła! W tę stronę!
Dobrze? Robimy w sensie...
Raz, raz, raz!
Mam cię!
O nie.
Uciekaj, Nathan!
Tylko pogarszacie sprawy!
Dobra.
Dalej, szybko!
Dobra, tutaj.
Powtarzam, na ziemię i ręce na głowy!
Mam cię!
O kurde.
Nie, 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 nie. Nie mam... Ja nie wiedziałem, gdzie on jest, okej? Tak jest moje usprawiedliwienie, nie wiedziałem, gdzie on poszedł. I się trochę zgubiłem.
Stać do diabła!
Nie!
Ej, gdzie on jest teraz, bo ja nie rozumiem. Aha, tam.
Było nie uciekać!
No dobra, to teraz to zrobię. Aha, ja go nie widziałem wcześniej.
Stać do diabła!
Dobra.
Biegiem!
Cholera! Uciekają!
Do śmietnika, ruchy!
Okej.
Dobra.
Zawracamy! Do głównej bramy!
A nie mogą chyba strzelać, nie?
Szybko, wsiadaj!
Tak mi się wydaje, że strzelać nie mogą.
Dobra, trzymaj się! Chyba im zwialiśmy. Odsapnijmy chwileczkę. Okej? Ale noc, co?
No nie wiem. Ta staruszka.
Hej, posłuchaj mnie. To nie była nasza wina. Ta kobieta, ona była chora. Tak, wiem, to okropne. Ale nie dało się jej pomóc.
I co teraz zrobimy? Nie wrócę do sierocińca. Ani ty do pracy.
No i dobrze.
Jasne.
Nie, poważnie. Uciekniemy stąd i to najdalej, jak tylko będzie możliwe.
Tak? Zapomniałeś już o policji?
Będą poszukiwać Nathana i Samuela Morganów.
Tak, to my.
Można to zmienić.
O, ja mam inne nazwisko.
Nathan, to w tamtym domu pokazałeś, że masz wiedzę porównywalną z tą staruszką. Słuchaj, zawsze czułem, że jest nam pisane coś naprawdę wielkiego. I dopiero dzisiaj wszystko zrozumiałem. To coś, niedokończone dzieło mamy, to nasza przepustka do zupełnie nowego życia. Pod całkiem nowym nazwiskiem.
O czym ty mówisz?
Znam jednego gościa. Podrobi nam wszystkie papiery. A co do nowego nazwiska? Mama uważała, że Drake miał potomków. Powiedzmy, że miał.
Nie mówisz poważnie, prawda?
Nathan, to nasze przeznaczenie. Obiecuję ci. Ty i ja razem zajdziemy daleko. To co powiesz, Nathanie Drake'u?
A wtedy wszystko się zmieniło. Zostaliśmy odkrywcami, zdobywcami, no i <laughs> złodziejami. Au!
Dobra, nie wierć się.
A bo ona się na niego wtedy obraziła.
Bywały takie czasy, że albo jeden z nas siedział w pace, albo siedzieliśmy obaj.
A tym tam w sensie przyjechała i przyleciała, znaczy się. Poszła gdzieś, jej nie było i już znowu jest. Nie wiadomo, jakim cudem się tam znalazła.
Kiedy go straciłem, to znaczy myślałem, że straciłem.
Trochę to bez sensu.
Ja...
Nie chciałeś rozdrapywać ran.
No, coś w tym stylu. To tyle. Wiesz wszystko.
Znając ciebie, szczerze w to wątpię. Ale dziękuję.
O czym teraz myślisz?
O tym, że odnalazłam cię w odpowiedniej chwili.
Ta.
Całe szczęście niczego ci nie urwało, bo nie wiem, jakbym cię stąd wydostała.
A w ogóle to jak mnie znalazłaś?
No wiesz, to proste. Podążałam za wystrzałami.
Nie, no jak się tutaj dostałaś? O, jasne.
Zgłoś się, Sali.
Cześć, skarbie. Jak Nate?
No wiesz, poturbowany, ale żywy, czyli standard. Teraz musimy uratować drugiego Drake'a.
To znaczy?
Daję ci Nate'a.
Sali, fajnie, że wpadłeś.
Mam nadzieję, że to nie było słychać.
A, musiałem.
A co z Samem?
Złapali go.
A niedobrze. Wiesz, gdzie są?
Tak, są na północnym skraju wyspy. Poszukaj tam jakiegoś lądowiska, jak odbijemy Sama, trzeba będzie się szybko zwijać.
Przyjąłem.
Hej, hej, a co ze skarbem?
Zapomnij. Nie potrzebujemy go.
A Alcazar?
Nie, nie ma żadnego Alcazara.
To ściema.
Chwila, czyli ten dług, ta...
Ucieczka?
Tak, sam to wymyślił. Palant z niego, co? Dobra, opowiem ci wszystko, jak się zobaczymy, okej?
Ech, nie mogę się doczekać. Uważajcie tam na siebie.
Jak zawsze.
Wymianka.
Dzięki.
Spoko.
Nie, Elena. Dziękuję. Uratowałaś mnie. Znowu.
No, prawie się rozmyśliłam.
Jasne.
Chodź już. Mamy transport. Czyli idziemy na północ wyspy?
Tak, do Nideła.
Na razie 17.
Tam jechali założyciele.
I w ogóle tak mam teraz taką rozkminę, że Elena to jest jak takie imię dla elfa.
Sam Rafe prowadzi swojego brata.
No, pewnie tam jest skarb.
<laughs> Nie wiem czemu, no tak mi się skojarzyło.
Muszę uratować Sama, zanim go znajdą.
To jakby pasowałyby do niej takie uszy, takie elfie.
Patrz.
No i w sumie tyle.
Tam na górze.
Wow.
Pożyczyłam go od kolegów z Shoreline.
Ześlizgnęłaś się aż stamtąd?
Tak było najszybciej. Teraz musimy wymyśleć, jak wrócić na górę.
No trójkąt, halo.
Jasne. Chodź.
Dobra. O. Myślałem, że mi rękę poda czy coś. Aj. Dobra.
A ten... Długo tu jesteś?
Na wyspie? Kilka godzin.
Widziałaś kolonię?
Tak, z powietrza.
Niesamowita, co?
Nie miałam czasu na zwiedzanie. Byłam jakby trochę zajęta szukaniem cię.
No tak.
Dobra. Co teraz tutaj?
Wow.
Co i tam wchodzimy? Ej, coś mi się kojarzy, że takie coś było.
Tak to wygląda. Daję słowo, Avery wynajął najlepszych inżynierów.
Pewnie transportował nią zapasy w górę rzeki.
Tak, prawdopodobnie.
Gdzie ona jest? Ale że ona się umie wspinać? Nie spodziewałbym się po niej umiejętności parkouru.
To ten... Czy Sully opowiedział ci trochę o tym miejscu?
Tak, Henry Avery. 400 milionów, 12 założycieli, setki kolonistów.
A jak się wchodzi tam?
No tak, z grubsza tak to wygląda.
Że to, że tutaj? O! Ten kaczan, czy czekan, czy... Jak to się nazywa?
Widzę auto, tylko jak się tam dostać?
Masz jakiś pomysł? Którędy?
No, rozejrzyjmy się.
Fuj, jakieś błotko. Którędy teraz? Tutaj nie. Tutaj jest to. Ale tu chyba bez niczego tak nie wyjdziemy.
Ach, za wysoko. Znajdźmy inną drogę.
Tu nie. Tutaj też nie nigdzie. Tutaj.
Ach, orzeźwiające.
Tutaj też nie. No nie wiem co teraz. Tutaj nie. Tutaj też nic nie ma. Tutaj, a nie, no to jest...
Musi tu coś być.
No dobra, ale gdzie jest?
Tak jakby miało być coś, na czym mógłbym stanąć, co nie? I raczej tak jest, tylko... Gdzie? O! Co ty tu robisz, typiaro? Dobra. Wchodzimy, coś tu jest, co to jest? Trójkąt.
Dobra, mam. Mogę cię podsadzić.
Super.
Fu, ej, a ona tak potem deptała i on to tak...
Wow!
Trochę to obrzydliwe. Ej, no nie, to jest...
Myślisz, że jest inna droga na górę? Hej, widzę tu ścieżkę.
Są jakieś żarty. Ja nie po to... No, dobra. Wchodzimy tutaj? Tak? Ej, no ale tutaj nie ma, przecież patrzyłem, tutaj nic nie było.
Tam jest jakieś przejście.
Poszukaj tam czegoś dla mnie.
Dobra.
Jakby ona miała coś takiego zrzucić, żeby mógł się podsadzić.
Hej, mam coś. Poczekaj.
No.
Uwaga! Tam, na dole!
Dzięki.
Dobra. Żeby... Co? Przytrzymaj. Dobra, tu i tutaj mam to pociągnąć, rozumiem. Znaczy, no na pewno w sumie, dobra. Czy ja już tego nie... Dobra, nie myślałem. Ej, no i co z tym teraz? No złap się tego gościu. Ej, zepsułem. O. Dobra.
Użyj skrzyni, by dotrzeć do tego zwalonego drzewa.
Skrzynia, drzewo, rozumiem.
No, idź. Dobra, chyba już, tak mi się wydaje. On nie gadaj, że jeszcze nie. Boże, i tak. Dobra, ale dalej sobie wyjdziemy w następnym odcinku, także to było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem na następnego, no i cześć.